Witam wszystkich. Krakus w tirze z tej strony. Mam dobre wieści dla kierowców, a raczej osób, które zainteresowane są tym zawodem w Wielkiej Brytanii, ale zanim do nich przejdę, chciałbym być może cofnąć się troszeczkę wstecz, żeby jakby rozświetlić tą sytuację, która teraz dzieje się w Wielkiej Brytanii, a mianowicie ten cały shortage kierowców, o którym tak trąbią już od czasów zmiany w IR35, od czasów całej ogólnoświatowej sytuacji związanej wiecie z czym, no i oczywiście od czasów Brexitu, tak? Wielka Brytania nie radzi sobie z brakiem kierowców, także według rządu jest o 50 tysięcy egzaminów rocznie za mało i postanowili wdrążyć zmiany, jeżeli chodzi o egzaminy dla kierowców. Jakie to są zmiany, zaraz do tego przejdziemy, natomiast najpierw cofnijmy się do roku 1997. W 1997 roku w Wielkiej Brytanii, jak jeszcze nie miałeś nawet prawa jazdy na samochód, to mogłeś tak naprawdę zdawać na ciężarówki, czyli tak naprawdę od zera do kierowcy ciężarówki i to było wszystko. Zdawałeś egzamin, zostawałeś kierowcą ciężarówki, mogłeś wsiąść na zestaw i jechałeś w trasę. Pamiętajcie, że to było 25 lat temu, było troszeczkę inaczej, było mniej samochodów i tak dalej, także dużo od tego czasu się po prostu zmieniło. Natomiast później Unia Europejska i oczywiście jej standardy wpłynęły na Wielką Brytanię w ten sposób, że musieli się po prostu dostosować. Czyli co się stało? Ze względów oczywiście również health and safety, zasady te zostały zmienione, żeby jakby sprostać standardom Unii Europejskiej, więc żeby zostać kierowcą ciężarówki, musiałeś ubiegać się o tak zwany provisional license, czyli jakby móc podjąć się jazdy z samochodem ciężarowym klasy C, czyli tutaj w Wielkiej Brytanii nazywa się to Class 2 i dopiero jak zdałeś egzamin na Class 2, czyli na C, musiałeś ubiegać się o provisional na C plus E, czyli Class 1 i dopiero wtedy mogłeś przystąpić do nauczania Class 1 i dopiero wtedy zdawać egzamin. Czyli musiałeś przejść przez pewne etapy związane z tym, żeby dojść do samego końca, czyli jeździć samochodem ciężarowym o masie całkowitej 44 ton z naczepą, tak? Teraz to wszystko się zmieniło właśnie po to, żeby zwalczyć ten shortage w Wielkiej Brytanii, czyli brak kierowców w transporcie. Więc rząd wpadł na taki pomysł, że Jest to spowodowane tym, iż jest za mało egzaminów dla kierowców, że kierowcy muszą czekać na egzaminy, że po prostu szkoły nie nadążają z testami i tak dalej, i tak dalej. Dlatego też stwierdzili, że po pierwsze wprowadzą zmiany, jeżeli chodzi o samochód osobowy i przyczepę, czy tam naczepę, jeżeli chodzi o na przykład naczepę, przyczepę kempingową. Także teraz, jeżeli chcesz ciągnąć za sobą przyczepkę kempingową, nie musisz zdawać tego egzaminu. Według rządu po prostu zwolni to miejsce dla kierowców ciężarówek, ale do tego przejdziemy za chwileczkę. Co się jeszcze zmieniło? Zmieniło się to, że teraz chcąc być kierowcą ciężarówki, czyli kierowcą zestawu C+E, nie musisz zdawać egzaminu na C, czyli nie musisz mieć klas 2. Możesz od razu przystąpić do egzaminu na C+E, czyli omija cię tak naprawdę 5 dni treningu na C, czyli na rigid i możesz po prostu o tym zapomnieć. Masz prawo jazdy na kategorię B, czyli na samochód, idziesz do szkoły, zapisujesz się na C plus E i zdajesz od razu egzamin na C plus E. Żeby tego było mało, co się jeszcze zmieniło, to sam egzamin na C plus E, czyli jak ja zdawałem prawo jazdy na, nazwijmy to sobie tira, czy tam samochód ciężarowy na klas 2, na C plus E, to musiałem umieć, a raczej zdać odpinanie i przepinanie naczepy oraz cofanie na placu manewrowym i dopiero wtedy, jak to zdałem, mogłem wyjechać na miasto i jechałem sobie 45 minut, parkowanie i tak dalej i ewentualnie wtedy, jak wszystko poszło ok, to zdawałem mój egzamin i byłem pełnoprawnym kierowcą ciężarówki. Teraz natomiast nie musisz zdawać ani przepinania naczepy, ani odpinania naczepy, tylko tak naprawdę wsiadasz w ciężarówkę, jedziesz na miasto, jadąc sobie prosto, zdajesz swój egzamin i jesteś pełnoprawnym kierowcą ciężarówki, także nie musisz się w ogóle przejmować zdawaniem egzaminu na rigid, czyli na kategorię C. Co za tym idzie? Idzie za tym to, że oszczędzasz pieniądze związane z pięciodniowym szkoleniem na ciężarówki rigid i oczywiście czas z tym związany, jak również provisional i tak dalej. Oczywiście CPC zostaje bez zmian, teoria i tak dalej zostaje bez zmian, natomiast jeżeli chodzi o przepinanie naczepy, odpinanie naczepy i cofanie na placu manewrowym, będzie to w obowiązku szkoły, która cię trenuje, żeby upewnić się, że ty to umiesz przed przystąpieniem do egzaminu, aczkolwiek jak to jest teraz, to nie będziesz z tego sprawdzany już na samym egzaminie, także po prostu omijacie ten proces. Według statystyk w Wielkiej Brytanii ponad połowa ludzi przystępująca do tej pory do egzaminu na C plus E nie zdaje tego egzaminu, dlatego też rząd stwierdził, że musi jakoś po prostu ułatwić zdawanie tego egzaminu nowym kierowcom, żeby po prostu zapełnić te luki związane z shortage. Także według rządu brytyjskiego jest to strategia, która umożliwi napływ o 20 tysięcy kierowców rocznie więcej co roku Do po prostu transportu, co ma przyczynić się do zwalczenia właśnie braku kierowców na rynku, tak? Natomiast ja bym chciał się do tego odwołać w taki sposób, iż musicie pamiętać, że są tutaj szkoły, które umożliwiają zdawanie egzaminu tylko i wyłącznie na C na przykład i te szkoły zajmują się tylko i wyłącznie na przykład B plus przyczepa lub same rigid vehicles, czyli samo C. Takie szkoły już teraz się zamykają, po prostu nie będzie chętnych, dlatego że po co zdawać egzamin na C, po co iść na rigid i płacić później dodatkowo na C plus E, jak tak naprawdę możesz sobie zabukować egzamin od razu na C plus E i zapomnieć o C. Więc co takie szkoły robią? Zamykają interes, tak? Nie są w stanie, po prostu nie mają klientów, nie są w stanie się utrzymać i znikają z rynku, prawda? To jest jeden problem, jaki jest teraz w Wielkiej Brytanii. Drugi natomiast problem jest same szkoły, które nawet umożliwiają zdawanie na C plus E. Dlaczego? Dlatego, że większość z takich szkół tak czy tak ma pojazdy na C. Na przykład są szkoły, w której choćby ja zdawałem, gdzie jest 10 ciężarówek na C, a tylko dwie na C plus E, czyli po prostu nie będzie chętnych na C, ale mają tylko dwa zestawy na C plus E, więc jak oni mają przyspieszyć egzaminowanie kierowców? Jeżeli oni nie sprzedadzą floty na C i nie zainwestują na C plus E, co oczywiście trwa, no to tak naprawdę nic się nie zmienia, oprócz tego, że finansowo te szkoły będą cierpieć. Jeżeli te szkoły finansowo będą cierpieć, to co się może stać? Oczywiście ceny egzaminów na C plus E, jak również kursów na C plus E również mogą pójść w górę, bo nie wyobrażam sobie, żeby te ceny zostały takie, jakie są, jeżeli te firmy nie będą zarabiać na samym egzaminowaniu i uczeniu na C. Także tutaj może się jeszcze dużo wydarzyć. Nie wiem, czy już teraz te ceny poszły do góry, bo nie jestem na bieżąco. Natomiast spodziewałbym się, że o ile rząd oczywiście nie zabroni takim szkołom podwyższania cen, no to te ceny drastycznie mogą pójść w górę, choćby właśnie przez to, żeby utrzymać się na rynku, prawda? No bo takie szkoły z czegoś muszą się utrzymać, a do tej pory, skoro zarabiały większość swoich pieniędzy na właśnie nauczaniu na C, no to jak mają zarabiać, jeżeli te ciężarówki będą stały? Także to, myślę, wyklaruje się w nadchodzących tygodniach, także nie ma co gdybać, natomiast no, jest to na pewno ciężka sytuacja i smutna sytuacja dla właścicieli właśnie szkół tutaj w Wielkiej Brytanii. Teraz następną rzeczą jest to, że co ma piernik do wiatraka? Jeżeli kierowca posiadający prawo jazdy na B, chcący zdawać na przyczepę, czyli B plus, nie wiem, jak to się nazywa, czy to jest B plus E, chyba B plus E. Co ma piernik do wiatraka? Taki kierowca tak czy tak nie może jeździć samochodem ciężarowym, więc to, że nie będą Zdawać na B plus E, ewentualnie oszczędza im pieniądze, natomiast czy to tak naprawdę usprawnia napływ kierowców do transportu? Według mnie raczej nie bardzo, prawda? Według mnie, co by usprawniło napływ kierowców, to po prostu warunki zatrudnienia, warunki na drodze, sposób, w jaki jesteśmy traktowani, to całe IR35, które oczywiście przyczyniło się do tego, że kierowcy LTD pomału zaczęli rezygnować z samozatrudnienia i mnóstwo innych czynników, które wpłynęły na shortage, a niekoniecznie tych, które związane są z egzaminem, prawda? Wiadomo, jest to ułatwienie dla kierowców, którzy chcą zostać kierowcami ciężarówek, no bo po prostu oszczędzają pieniądze, ale czy to ułatwi im zdobycie swojej pierwszej pracy, skoro nie będą mieli doświadczenia w ogóle w przepinaniu, odpinaniu naczepy, jak również w parkowaniu i cofaniu? Jak praktycznie jazda prosto ciężarówką to bardzo prosta sprawa. Tutaj głównie rozchodzi się właśnie o cofanie pod rampę, czy cofanie na truck stopach. No, może się zrobić troszeczkę amok, także słuchajcie, kierowcy zaparkowani na truck stopach, musicie troszeczkę mieć bardziej oczy otwarte, no bo teraz będzie napływało dużo kierowców, którzy po prostu będą potrzebować waszej pomocy w wycofaniu w miejsce parkingowe. Być może, ja oczywiście nie chcę dyskryminować kierowców, bo być może te szkoły sprostają zadaniu i nauczą i przygotują tych nowych kierowców do tego, żeby cofali, mimo to, że nie będą mieć tego sprawdzonego na egzaminie, aczkolwiek wyobraźcie sobie, że teraz ci kierowcy już po 5 dniach będą mogli wyjechać na drogę, także już nie jest to 10 dni, tak jak to było w przypadku, kiedy musieli zdawać na C, bo na C minimum było 5 dni, potem było 5 dni na C plus E, co łącznie daje 10 dni doświadczenia tak naprawdę w jeździe ciężarówką. Teraz zostało to skrócone nie tylko do 5 dni, ale teraz po prostu ten cały aspekt na C jest całkowicie pominięty, także od razu wsiadasz na C plus E i jedziesz na miasto, także no zobaczymy, jak Wielka Brytania poradzi sobie z tym problemem. Zobaczymy, mam nadzieję, że szkoły, które egzaminują kierowców i które dają lekcje na C plus E, dadzą radę i po prostu jakoś się utrzymają na rynku, ale jest to pod wielkim znakiem zapytania, dlatego że podejrzewam, czekają nas strajki jakieś szkół czy tam ośrodków egzaminacyjnych. Mam oczywiście nadzieję, że nie, aczkolwiek jest to taki bardzo możliwy scenariusz, więc zobaczymy, jak to wszystko się wyklaruje. No i co? Takie nadchodzą zmiany. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was informacyjny. Jeżeli tak, to wciśnijcie łapkę w górę. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to oczywiście zachęcam do subskrypcji. Również do wypowiadania się w komentarzach, co myślicie o tych zmianach, czy to dobrze wpłynie na transport w Wielkiej Brytanii, czy faktycznie brakuje kierowców, z jakiego powodu i jeżeli jesteś kierowcą, jak to wygląda z Twojej perspektywy. Także czekam na Wasze komentarze, jestem bardzo ciekawy, co myślicie na ten temat. No i do zobaczenia.